Mam ochotę się popłakać ze względu na sytuację, jaka panuje w naszym kraju w temacie mieszkań. Jestem trzy lata w aktualnym mieszkaniu i stwierdziłem, że dobra, to jest może czas na zmiany, bo mieszkanie nie jest idealne. Jest bardzo duży problem z parkingami. Jest jedna faza prądu. Jak coś gotuję, mogę tylko na dwóch palnikach, bo jak włączam trzeci, to nie działa płyta. To nie mam ani piekarnika, ani zmywarki. Jakbym włączył je naraz, to po prostu korki by wywalił. I dużo osób o dwudziestej się kąpie. Niestety mi leci taka letnia woda. To nie szukał mieszkania, no ten się w cyrku nie śmieje. Bo jak jest jakieś fajne ogłoszenie, to castingi są robione. Kto da więcej, kto będzie lepszym. <laughs> Wleciały mi dwie oferty mieszkań, które idę obejrzeć. Te mieszkania są dobre. Spokojnie, Filip, nie nakręcaj się. Tymczasem ja. Jak nie te dwa mieszkania, to już nie wiem jakie. Idźcie ze mną. Dzień dobry. Byliśmy umówieni na szesnastą. A tutaj miejsce postojowe. Dziękuję bardzo. Mogę śmiało chyba stwierdzić, że nie czułem się tam bezpiecznie w tej okolicy. Wchodzę sobie do klatki, a tam... Mimo że samo w sobie było piękne, ale wiecie, kraty w oknach, kraty na balkonie. Około godziny szesnastej już jest problem z parkowaniem tam. Jeszcze co gorsza, rozpoczyna się budowa nowego bloku, dosłownie naprzeciwko moich okien. Nie jest to vibe, który bym chciał. Za niedługo idziemy oglądać kolejne.